Norbercie, witam Cię bardzo serdecznie. Cieszę się, że wziąłeś udział w tym naszym tutaj spotkaniu przed kamerami. Mhm. Może byś powiedział kilka słów o sobie dla naszych widzów. Czym się zajmujesz? Kim jesteś?
Witam serdecznie. Nazywam się Norbert Klama. Mam żonę, czwórkę dzieci i od wielu, wielu lat jestem zaangażowany w ewangelizację w Kościele. W ostatnich siedmiu, ośmiu latach zajmuję się głównie takim projektem, który w internecie funkcjonuje jako strona internetowa szukając Boga kropka p l. I to jest moje główne zaangażowanie.
Głosisz Ewangelię, docierasz do różnych ludzi.
Mhm.
Czy mógłbyś coś powiedzieć o tych ludziach? Jacy ludzie szukają Boga?
Mniej więcej dziesięć lat temu byłem zaangażowany głównie w takie projekty związane z ewangelizacją no, w terenie, czyli w miastach, wioskach. W zależności od tego, co Pan Bóg pozwalał robić, to, to robiłem, ale koncentrowałem się na jakimś terenie. To było albo miasto duże, albo jakiś obszar gminy, kilku parafii i w ten sposób funkcjonowałem przez różne, różne na, narzędzia. No i wydawało się, że stygnie taki proces zainteresowania się Panem Bogiem. Zresztą to też w jakiś sposób widać po tym, na ile ludzie chodzą do kościoła albo przestają chodzić do kościoła. Natomiast w dwa tysiące ósmym roku Pan Bóg pozwolił otworzyć takim no, polską stronę Szukając Boga. I jedną z pierwszych moich obserwacji było to, że nagle okazało się, że ci sami ludzie, którzy nie chodzą do kościoła albo których by się za- zaczepiło na ulicy i próbowało porozmawiać o, o Panu Bogu, że o, na ulicy oni by tego w ogóle nie chcieli. Natomiast w internecie nagle okazało się, że jest olbrzymi strumień osób i religijnych, i niereligijnych, obojętnych, antagonistycznie nastawionych, którzy mają szczere pytania w stosunku do, do Pana Boga. I dla mnie to był, to był wielki szok, że to pragnienie jest w sercach ludzi ciągle żywe. Tylko jak gdyby szukają nie tam, gdzie my myślimy, że powinni szukać. I to jest, to jest
Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Jakby to, jakby to jeszcze rozwinąć, czyli Jakie, co ich motywuje do tego, że tego Boga szukają? Może powiedz więcej, to są starsze osoby, młodsze?
Przekrój jest praktycznie no, całego społeczeństwa od czternastu lat do siedemdziesięciu. To zależy tylko od tego, czy, czy są to osoby, które no, w internecie są aktywne i takich osób jest coraz więcej. Są też no, osoby poniżej czternastego roku życia, no ale ich jest mało. To zakładam, że, że tutaj trzeba zgody rodziców, więc to jest trochę, trochę inaczej. Poza tym ten wiek taki dziecięcy no, jest trochę inny. Natomiast cały przekrój społeczny i to jest niesamowite.
I co, co ich popycha do tego, żeby tego Boga szukać?
No to są bardzo, bardzo różne powody kierują nimi. Coś, co, co, co stoi w czołówce jak gdyby tych, tych potrzeb, tych pragnień, to z tego, z tego co, co ja obserwuję, po pierwsze to jest jednak pustka życia. Pust...
Czyli, czyli nie nieszczęścia, tylko pewna jałowość.
Pewna jałowość, tak. I oczywiście, kiedy człowiek spotyka się z jakimś, jakąś porażką, jakimś nieszczęściem, czy jeżeli chodzi o chorobę, czy brak środków, czy złamane relacje, no to to się jak gdyby uwypukla, ale gdzieś tam w głębi u podłoża stoi to, to pragnienie znalezienia kogoś, kto, kto naprawdę może mi zmienić życie. Oni oczywiście o tym tak nie myślą, oni szukają jak gdyby po omacku, ale kogoś albo coś, co sprawi, że moje życie naprawdę nabierze kolorów. No, e, i, i, i to stoi u podłoża tego wszystkiego.
Ale oni zadają pierwsze pytanie zaraz o Pana Boga?
Jeżeli są na stronie Szukając Boga, to bardzo, bardzo często y, to jest takie hasło wywoławcze, Szukając Boga. Jeżeli jesteś na tej stronie, to znaczy, że szukasz. <laughs> I oczywiście wiele osób powie, nie, nie, ja tu jestem tylko z ciekawości i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście szanujemy to, nikomu na siłę niczego nie chcemy do głowy włożyć, bo to tak naprawdę jest sprawa takiego szczerego szukania Pana Boga, a nie tylko przeczytania jakiejś informacji, jakiejś, nie wiem, doktryny, ideologii, no czegokolwiek. Tu zupełnie nie o to chodzi. Więc część osób na pewno się kryje z tym. Niektórzy są oczywiście też tacy no, nawet antagonistycznie nastawieni, ale jeśli po drugiej stronie spotykają osoby, których nie widzą, które są serdeczne, miłe, cierpliwe, nie atakują, nie próbują coś tam włożyć do głowy na siłę, nie krytykują, tylko starają się pomóc, to z czasem te, ten mur, obojętnie czego on dotyczy, czy, czy dotyczy uprzedzenia, czy dotyczy jakiegoś zranienia, czy czegokolwiek, co ktoś inny może, może tej, tej osobie włożył do, do, do głowy, to nagle ten mur po prostu się sypie i wtedy jest najlepsze, co, co może być. Wtedy zaczyna się prawdziwa rozmowa między, między osobami. I to jest podłożem do tego, żeby, żeby w ogóle pójść dalej.
Czy to, czy to są osoby, które mają postawę aktywną?
Ja pamiętam taką, taką sytuację dosyć, no, która była, nie była dla mnie komfortowa, ale przed kilkoma laty napisała osoba, która określała siebie, to był mężczyzna, jako wojujący ateista, wymieniał powody, był rzeczywiście bardzo no, agresywny, no, niemiły, <laughs> mówiąc tak delikatnie, ale, ale cóż, poprzez te kilka lat osoba, z, która, z którą pisał, była bardzo cierpliwa, znosiła też no, obelgi w stosunku do, do, do Boga, do Pana Jezusa, do Kościoła i tak dalej. Zupełnie nie, nie uważała tej korespondencji na takiej zasadzie, że trzeba nagle się bić o jakieś poglądy, czy bronić Pana Boga, bo zupełnie nie o to chodziło. No i po tych kilku latach yy, ta osoba yy, nagle okazuje się, że przyłączyła się do jakiejś wspólnoty, jej życie się zmieniło, ale czymś, co pomogło, to była właśnie ta rozmowa z tą osobą, która w na, na naszym portalu służy, poprzez taką cierpliwą rozmowę, wsłuchanie się i pomoc taką, żeby tego człowieka zainspirować, a czasami no, coś mu do głowy podsunąć, że to, że to chyba nie jest do końca tak, jak, jak myśli. Ale to był oczywiście długi proces.
Ja adresuję swoje rekolekcje głównie do ludzi przedsiębiorczych, czyli właśnie do takich, którzy są aktywni, czasami są daleko od Pana Boga i chcę ich zachęcić, ażeby przyszli na rekolekcje i poznali Jezusa osobiście i weszli z Nim w żywą relację.
Mhm.
Czy masz takie osoby też, którzy trafiają na ten portal, którzy właśnie mo- można by do tej grupy zaliczyć?
Wprost nie mam odpowiedzi na to pytanie, ponieważ no, codziennie kilka, kilkadziesiąt osób zostawia swoje kontakty, natomiast jest cała, no, naprawdę duża liczba osób, która po prostu ogląda, jest na stronie. To jest codziennie około tysiąc czterysta do tysiąca pięciuset nowych osób, czyli to jest, to jest zupełnie oddzielne I P.
E, więc wprost nie mam odpowiedzi na, na to pytanie. Bardzo często zdarza się tak, że, że osoby od razu się nie odkrywają. Bo wiadomo, że no co to za strona, kto tam jest, czy, czy ktoś tego nie wykorzysta. Tutaj no, te, każda osoba potrzebuje takiego czasu na, na zbudowanie za, zaufania, więc często to, część tych osób jest naprawdę no, nie, niemiła, czy, czy no po prostu, bo oni próbują coś jak gdyby sprowokować i wypróbować tą, tą osobę, jaka, jaka ona naprawdę jest. Więc w takim pierwszym, w pierwszej styczności to często tak nie jest. Natomiast no, kierując się tą definicją przedsiębiorczości, polegającą na tym, że to jest każda osoba, która no, chce aktywnie coś zrobić ze swoim życiem i też w kontekście zarabiania pieniędzy, rozwoju firmy, czy też no, działalności takiej społecznej, czy też ko- kościelnej. No, przychodzą ludzie, oczywiście z jednej strony ci, którzy mają, doświadczają jakichś porażek i czasami bardzo, bardzo, bardzo trudnych, trudnych doświadczeń, ale to, to wypływa z tego, że oni chcieliby coś zmienić. I to jest, i to jest niesamowite. I oczywiście my jako ludzie no, mamy, możemy, możemy ich prowadzić do Pana Boga, do, do nawiązania tej osobistej relacji. Dla nich oczywiście to jest takie pojęcie abstrakcyjne, ale te osoby, które są otwarte, które są gotowe zacząć czytać Pismo Święte, na ten temat rozmawiać, jeżeli są gotowe podjąć taką decyzję wiary, żeby zaufać Chrystusowi, wtedy ich życie po prostu się zmienia. Ale to nie jest jakaś, jakaś magiczna chwila. Często to jest po prostu taki długi proces.
Czy ty masz jakieś doświadczenie jako przedsiębiorca?
Nie mam żadnych doświadczeń jako przedsiębiorca, więc w tym względzie takim biznesowym nie jestem w stanie pomóc. Natomiast od momentu, kiedy powierzyłem życie Panu Jezusowi, to było w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku podczas rekolekcji oazowych, no moje życie się rzeczywiście całkowicie zmieniło. Byłem takim no, grzecznym chłopczykiem, który nie sprawiał raczej kłopotu, ale też tak w środku no, nie czułem żadnego, żadnego takiego parcia związanego z, z życiem. Byłem takim szarym człowiekiem, któremu niczego nie brakowało, ale właśnie to, że po, po takiej wewnętrznej walce zdecydowałem się powierzyć życie Panu Jezusowi. Powiedziałem: Panie Jezu, wierzę, że, że żyłeś, że umarłeś, zmartwychwstałeś. Powierzam Ci swoje życie. Ty, Ty jesteś moim Panem i Zbawicielem. I to była taka szczera modlitwa.
I po prostu ja sam nie wiedziałem, czy coś może się pozytywnego stać, czy nie. Ale po dwóch tygodniach, kiedy wróciłem do domu, nagle zobaczyłem zmianę w swoim życiu, w sposobie myślenia, w sposobie działania. Właśnie przyszedł do, taki zapał do życia, do, do uczenia się, do rozwijania, do, do tego, żeby też pomagać innym i tak dalej, i tak dalej. I dla mnie to był pierwszy owoc zupełnie zaskakujący tej mojej osobistej decyzji wiary. Wcześniej chodziłem do kościoła, potem chodziłem do kościoła i tak dalej, ale zobaczyłem, że tu jest coś, coś jeszcze, jeszcze głębiej. To, to był jeden taki, taki, taki silny przejaw. Drugi przejaw był taki, że ja na przykład bardzo się bałem też śmierci. Ja pochodzę z, z, z wioski. W tamtym czasie no, podstawowym środkiem lokomocji był rower i jak się jechało na takiej otwartej przestrzeni w lecie, a miałem kilka takich przygód, jak nagle przyszła burza, jak te pioruny zaczęły walić, to naprawdę był strach. I po, ta, po, takim, po, po takiej jednej przygodzie, kiedy piorun tam walnął w drzewo, które było obok, jak przyjechałem do domu, sobie myślę, Panie Boże, no Ty, ty wiem, że Ty jesteś, no a jakby mi tak ten piorun trafił, co by się ze mną stało, nie? Tak, taka, taka panika, nie? Na pewno będę popiołem i co do piekła. I taki lęk. No i to gdzieś tam we mnie żyło przez kilka lat. Natomiast po tej decyzji zaufania Panu Jezusowi zupełnie dla mnie to był szok, że, że te, ten lęk po prostu zniknął. I później wielokrotnie jeszcze <laughs> miałem podobne doświadczenia. Więc to, to i oczywiście to są moje osobiste doświadczenia, ale to, to mi bardzo pokazało, że Pan Bóg jest, jest, jest realny, że On zmienia życie. Oczywiście to nie polega na tym, że nagle jest wszystko piękne, cudowne i wspaniałe, to tak zwana teologia sukcesu, czy, czy Ewangelia sukcesu, <clears throat> można tak określić.
Ewangelia sukcesu.
Było wiele zmagań, ale gdzieś ten ogień, który w moim sercu został zapalony przez te ponad trzydzieści lat, on jest ciągle taki sam. To jest dla mnie niesamowite.
Bardzo Ci dziękuję za piękne świadectwo i do zobaczenia na rekolekcjach.
Fajnie. Dobrze.